Domek dla jeży jest odpowiednim schronieniem przed sezonem zimowym. Dzieci z publicznej szkoły podstawowej numer trzy w Grodkowie mogły wziąć udział w akcji organizowanej przez firmę Tauron.
Sporym kłopotem dla jeża jest to, że brakuje mu naturalnych schronień. No, coraz bardziej porządkujemy przestrzeń, coraz mniej chaszczy, coraz mniej krzaczorów takich, które są nie do przejścia. A tych naturalnych problemów dla jeża przybywa, to znaczy samochód, bariery architektoniczne, no i psy. Zbudowaliśmy prototypowy domek, potem kolejny domek. No uznaliśmy, że te domki będziemy rozdawać. Okazało się, że zainteresowanie akcją jest bardzo duże, że dzieci wiedzą mniej niż energetycy, więc zaczęliśmy się tą wiedzą dzielić. No, dzisiaj jesteśmy w Grodkowie.
Jeż Mega Zwierz to akcja pozwalająca na zdobycie wiedzy o tym, dlaczego i jak warto pomagać jeżom.
Tato ubiera rękawice i zanosimy jeże w pola.
To jest zwierzątko, które żyje, no. Trzeba pomagać takim zwierzątkom.
One po prostu sobie chodzą i żyją i to są żywe istoty, no i szkoda, bo one były rozjechane przez samochód albo potrącone.
Jerzyk właśnie chodził przez ulicę, to mój tata się zatrzymał i, i poczekał, żeby na przykład przeszedł.
A jak byś się zachował, jeżeli jeż potrzebowałby pomocy?
Bym zbudował dla niego chatkę i bym dał dla niego jedzenie.
Jeże są przyjacielem człowieka, a wszystko dlatego, że są pożytecznym gościem w ogrodzie.
Jeże czasami nie mogą znaleźć sobie domku, bo jest przejęty przez inne zwierzęta i się pałętają na przykład przez ulicę, no i są potrącane przez auta. Ja dużo jeży rocznie widzę w moim, na moim ogródku. No i mam psy, no i raz psy pokuły się.
Warto pomagać jeżom, dlatego po prostu mogą być w przyszłości zagrożonym gatunkiem, a także z takich, a także z takich powodów, że po prostu ludzie jeżą szkodzą, dlatego właśnie trzeba im pomagać ze względu także na środowisko.
Styrodurowe domki to przetestowane rozwiązania, które pozwalają jeżowi przespać trudny czas chłodu, śniegu i braku jedzenia.
Bardzo ciepła konstrukcja ze specjalnego styropianu, spienionego, bardzo twardego styroduru, więc jeże w takim miejscu na pewno świetnie sobie poradzą. Te, te domki są już przez nas testowane w wielu miejscach.
Pięć specjalistycznych domków trafiło na teren ogrodów i parków w gminie Grodków. Będą idealnym schronieniem przed sezonem zimowym dla jeży. Dla Grodków T V mówiła Karolina Janiak.